Ok, witam wszystkich, więc poprzedni odcinek był taki e, parę minut, po, po prostu czekaliśmy na coś. A mamy, chciałem pokazać, jak tutaj się robi, jak się robi trening, więc a, nie pokazałem tego w jednym odcinku, sorki. Ok, więc mamy nowego agenta, mamy też nowy research, co jest bardzo dobrze dla nas. A możemy się zastanowić teraz, może zrobimy teraz agenta, wytłumaczę, jak to działa. Agentura, wywiad i kontrwywiad, więc chcemy teraz a, dla Polski zrobić pewną misję, a więc a, weźmiemy tego ją i zrobimy, żeby ona budowała siatkę. To jest ta misja. Damy ją na przykład do Warszawy, jego damy gdzieś indziej, powiedzmy do... Właśnie tego nie wiem, czy każdy robi swoją własną siatkę, czy jak to będzie. Oni teraz zaczną robić siatkę i im więcej dostaniemy tutaj procent, im więcej oni zbudują agentury, tym będziemy mogli robić lepsze operacje. Na razie nie mamy żadnych operacji, więc w zależności czy będziemy mieli pięć procent, czy dziesięć procent, czy czterdzieści procent, pięćdziesiąt procent i tak dalej. Bodajże trzydzieści pięć i pięćdziesiąt procent to są takie stopnie, gdzie możemy robić nowe operacje. My chcemy zbudować marionetkowy rząd, puppet government, nie wiem, jak to po polsku przetłumaczyli. To jest taki rząd, który zrobi to, że jak podbijemy ten kraj, oni będą mieli więcej się nas słuchali, ponieważ już ugruntujemy sobie na naszą napaść, zrobimy, będziemy mieli taki rząd, będziemy mieli ludzi, którzy będą z nami współpracować i to jest właśnie misja tych agentów. Um, ale żeby to zrobili, to muszą sobie najpierw zrobić a, agenturę bodajże do pięćdziesięciu procent, ok? Więc a, tak działa agentura i jak to się zrobi, to, mm, to zrobię cały odcinek o tym, jak tę misję wykonać.